Powiem wam historię prostego chłopa, który stał się bohaterem. Zrzucał uczeń portret cara, ksiądz ścigienny wznosił modły, opatrywał wóz Drzymała, dumne wiersze pisał Norwid. Chyba każdy z nas słyszał o słynnym bohaterze narodowym Michale Drzymale i o jego wozie cyrkowym. Znajduje się właśnie na cmentarzu parafialnym w miasteczku krajeńskim, położonym gdzieś około 30 km od Margonina. To tu spoczywa słynny chłop wielkopolski, który stał się symbolem walki o polskość z władzami pruskimi. Legenda o nim była tak wielka, że we wrześniu 1939 roku Niemcy bezpardonowo zniszczyli grób, zrównając go z ziemią. Jego żona zmarła w 1942 roku, została pochowana dlatego w innym miejscu na cmentarzu. Historia pana Drzymały jest bardzo ciekawa, gdyż chłop chciał na swojej ziemi, na swojej posesji postawić dom, a władze pruskie mu to uniemożliwiały. Z tego też względu, że nie chciał przyjąć ich praw, które oni sobie narzucili odgórnie, typowo zgermanizować tego chłopa chcieli. Wobec tego ów chłop zakupił wóz cyrkowy, w którym zamieszkał. I tu władzom pruskim też to nie było w smak, argumentując, iż stojący w jednym miejscu przez 24 godziny wóz staje się domem. W tej sytuacji Drzymała codziennie przesuwał ów wóz na niewielką odległość. Walka Drzymały z lukami pruskimi prawa stała się głośna w Polsce i na świecie. W 1928 roku naród polski podarował mu dom i gospodarstwo w Grabównie, w gminie Miasteczko Krajeńskie, gdzie zmarł po 9 latach i został pochowany w 1937 roku w wieku 80 lat na tym właśnie cmentarzu. Idiota. No, miałem coś powiedzieć.
W tym miejscu znajdował się bar, w którym bardzo często ucztował Michał Drzymała. Tutaj jest jakiś pomnik? No ja mam zdjęcia, o właśnie pokażę.
Chodź no tu, kawalerze. Pokaż, co ty masz tam za złoto.
Ten pomnik, o ten panu pomnik chodzi, nie?
Który?
Ten?
A tak, sporo.
O, to już w którym roku oni go mogli zlikwidować, ten pomnik?
No, 43, 4.
Aha.
To Niemcy zlikwidowali. To jest Drzymały?
Tu mamy Drzymały, tak. Jeszcze tam chcemy jechać do niego.
Na górkę?
Tak, tak.
No, po lewej.
A w którą stroną? Jak to jechać?
Tu tędy.
Ale gdzie?
W lewo, tą drogą tutaj.
Tu gdzie? Jak na kościół?
No, tak, tak.
Aha.
Tylko kościoła jest parking, no przez to wiecie.
Aha, aha.
No, a do Drzymały zaraz prosto, jak wejdziecie na cmentarz do góry.
Aha.
A skąd państwo?
Z Margonina.
Co to z Margonina, oni nie wiedzą, jak to jest.
Nie, no to nie wiemy. Nie, pierwsze słyszałem, że tutaj Drzymała ma pomnik.
No! O Boże.
No.
A ja w Margoninie się napiłem, najedliśmy się z chórem.
Tak. Tak.
Tak, śpiewaliśmy w Margoninie chór z miasteczka.
O, a.
A to wszystko cholera zginęło.
A. No nie ma, nie ma.
Te starsze panie poumierały, a młodzi to nie chcą.
A, no pan Daroń tam był, śpiewał. Nie chcą śpiewać.
Ale.